Kolejny materiał w CyberTV. No chłopaki jadą do Niemiec na europejskie finały Intel Extreme Master. Ze mną jest Wiktor. Tak troszkę dziwnie to wygląda. Słuchaj, bo tak, po nowym roku z Paszą graliście bardzo dużo. Jesteście przygotowani dobrze do tego turnieju? Liczycie na podium, czy jednak no, nie możecie być pewni tego zwycięstwa na turnieju?
Wiesz, nie wiem, czy jesteśmy jakoś wyjątkowo dobrze przygotowani, tak? Musieliśmy najpierw pograć trochę z Jarkiem, zgrać się. Na pewno nie jesteśmy w naszej szczytowej formie, tak? Znaczy tak mi się wydaje. Mogliśmy na pewno więcej trenować wcześniej. No ale trenowaliśmy bez przerwy chyba 9 dni. Dobrze się czujemy, tak, w tym składzie. Dobrze wszystko na razie wychodzi. Taktycznie jesteśmy trochę do tyłu, jeżeli chodzi o ten turniej, bo tak troszkę niespodziewanie się dostaliśmy do finału. No ale jedziemy raczej optymistycznie nastawieni, liczymy na top 3.
W grupie macie dość silne zespoły, bo SK Gaming, Mousesport, więc rozpoczynacie już od takiego, no można powiedzieć, mocnego uderzenia. No właśnie. Kogo się bardziej obawiasz? Ty osobiście.
Chyba bardziej troszkę obawiam się SK, ale na dobrą sprawę raczej nie myślę o żadnym zespole w tych kategoriach, tak obawiania się o cokolwiek, bo na dobrą sprawę wszystkie zespoły w naszej grupie są bardzo mocne i trzeba po prostu do każdego meczu podejść na luzie, tak, i skoncentrowanym, nic więcej.
Słuchaj, wasz nowy projekt, no wasz albo waszego nowego, nie wiem, menadżera, nie wiem sam dokładnie o co chodzi.
Tak.
No Guns Are Drawn, nazwa za bardzo nam dużo nie mówi. Mógłbyś zdradzić troszeczkę, o co w tym wszystkim chodzi?
Wiesz, to przede wszystkim nie jest jakiś zespół, tak, to nie jest nasza organizacja, natomiast jest to projekt skierowany do młodych zawodników, do młodych zespołów, które dopiero jakby chcą coś fajnego osiągnąć, czy też zaistnieć. I właśnie do nich będzie kierowany ten projekt.
A co tam będziemy mogli znaleźć?
No to o tym dowiecie się już niebawem. To musicie podążać szlakiem wskazówek, które są skrzętnie udostępniane.
Dobra, ale przyznaj się, znalazłeś chociaż jedną?
Tego ci nie powiem, tak? To już będzie moja słodka tajemnica.
Okej, słuchaj. Tak, tam już Pasza. No właśnie, temat Paszy. Był ktoś na miejsce Łukasza, czy nie zastanawialiście się i tylko był Pasza?
Słuchaj, no bardzo długo się zastanawialiśmy, tak? Na dobrą sprawę to nie była decyzja, która przyszła w sekundę, tak? Więc to jest <laughs> raczej sprawa, która dużo czasu nam zabrała i po prostu zdecydowaliśmy się, że Jarek będzie najbardziej pasował do naszego zespołu.
Łukasz sam odszedł, czy go wyrzuciliście?
Bez komentarza.
Okej, słuchaj, czego wam życzyć?
Nie wiem. Wymyśl.
Spokoju ducha podczas spotkań, motywacji, czy nie, bo nie wiem.
Nie wiem, no wymyśl, no co jest najbardziej potrzebne w grze?
Szczęście.
Dobra, może być szczęście, dzięki.
Dobra, to powodzenia i dużo szczęścia.
Dzięki.
Cybersport.